Taki wielki jest ten świat, tak nieznany, że aż strach. Ale ja nie boję się, pytam wciąż i więcej wiem. Biorę sprawę w swoje łapki, dzwonię szybko do sąsiadki. Pani Zuzia wszystko wie, a jak nie, to dowie się. Pytam co, dlaczego tak, jak to jest, że lata ptak, skąd się bierze dziura w serze, czy wiewiórka gra w operze? Pani Zuzia zna odpowiedź, pająk Leon jej podpowie, a to wszystko wam opowiem ja, różowy słoń! Jaki piękny widok! Kocham nocne niebo. <laughs> Jest takie gwiaździste. Aż chce się o tym pisać wiersze. <laughs> O. Cześć, kochani! To ja, różowy słoń. Znacie może jakieś wiersze o gwiazdach?
Ja też nie.
Wszak jestem poetą słoniem. Słoniem poetą. Słoniem poetą. Wielkim poetą. Który nie może wymyślić żadnego rymu. Świeci księżyc. Świeci gwiazdka. A co się w ogóle rymuje ze słowem gwiazdka? Gniazdka? Już wiem, co mi pomoże. A, natchnienie, przyjdź do mnie! Oho! Spadające gwiazdy! Ciekawe, czy można złapać taką spadającą gwiazdkę?
Szkoda czas nam trwonić. Trzeba zadzwonić. Muszlo, łącz z sąsiadką, tylko szybko i gładko.
Halo?
Dzień dobry, dzwoni poeta z uśmiechniętą buzią. Czy rozmawiam z panią Zuzią?
Dzień dobry, słoniku, ale ty pięknie mówisz wierszem.
<laughs> Tak, pani Zuziu, bo natchnęły mnie gwiazdy. Chciałbym jakąś złapać na stałe, żeby już nigdy nie opuściło mnie natchnienie.
Obawiam się, że złapanie gwiazdy jest niemożliwe.
No, ale przecież one spadają. To może można jakąś złapać, jak już spadnie na ziemię.
Gwiazdy nie spadają. Gdyby tak było, już dawno zostałby z nas kosmiczny popiół.
Kosmiczny popiół?
Dokładnie. Wpadnij do mnie, to wszystko ci wytłumaczę.
Zaraz będę.
Do zobaczenia. Proszę.
<laughs> Dzień dobry, pani Zuziu. Cześć, Leonie.
O, jak dobrze, słoniku, że już przyszedłeś. Potrzebna nam trzecia osoba do gry.
O, gry? Uwielbiam gry! Co mam robić?
Gramy z Leonem w kosmiczne kalambury.
Ja też chcę! A jak w to się gra?
Trzeba bez słów pokazać jakieś ciało niebieskie.
Ale ja mam tylko różowe ciało.
<laughs> Ciała niebieskie to obiekty, które naturalnie znajdują się na niebie, jak na przykład planety lub gwiazdy. Leonie, ty zaczynasz. Czy to spalający się w atmosferze ziemskiej meteor?
Nie, pani Zuzio.
Już wiem, czy to jest wciągająca wszystko wokół czarna dziura?
Tak!
Zgadłam. Teraz moja kolej. Patrzcie uważnie.
Ja już wiem. Saturn.
Nie.
Jowisz, Mars, Wenus?
Nie, Leonie. Daj szansę słonikowi.
Ale ja znam tylko jedną planetę.
Śmiało, słoniku.
Czy to jest Ziemia?
Brawo, zgadłaś. Pokazywałam naszą Ziemię.
O! <laughs>
Teraz twoja kolej.
Ojej!
Banan?
Nie.
Rogal!
Nie.
To chyba księżyc.
<laughs> Tak.
Ale księżyc nie ma kształtu ani banana, ani rogala.
To prawda, księżyc jest kulisty.
Ale przecież czasem wygląda jak rogal.
Tak nam się tylko wydaje, bo nasza Ziemia rzuca na niego cień. Ale tak naprawdę księżyc jest kulą. Tylko cień naszej Ziemi czasami zasłania jedną jego część i widzimy wtedy księżyc jako rogalik.
Pani Zuziu, a jak to jest z tymi spadającymi gwiazdami?
Przede wszystkim musimy zacząć od tego, że gwiazdy i to, co nazywamy spadającymi gwiazdami, to dwie zupełnie różne rzeczy.
Wow!
Gwiazdy nie mają takiej twardej powierzchni jak nasza planeta, ale są tak naprawdę kłębami gazów. W dodatku nie mają wcale kształtu gwiazdy, ale są okrągłe jak piłki. Gazy w gwiazdach ciągle się palą, co powoduje, że gwiazdy wytwarzają światło i ciepło. A tak zwane spadające gwiazdy to meteory, czyli kamienne odłamki na przykład dawnych planet, które przelatują ciągle koło naszej Ziemi i kiedy dostają się do naszej atmosfery, czyli powłoki, która otacza naszą planetę, to się w niej spalają i wtedy widzimy na niebie przelatujący jasny punkcik.
Gwiazdy pięknie świecą!
Oj tak, a najpiękniej świeci gwiazdka, która jest najbliżej Ziemi, czyli...
Nie wiem, pani Zuziu.
Słońce!
Czyli słońce jest też gwiazdką?
Tak, i to ogromną!
Wyobraź sobie, że gdyby słońce miało wielkość arbuza, to nasza Ziemia byłaby wielkości kryształka cukru.
Cukru? Cukru? Cukier jest niezdrowy, żadnego cukru.
To prawda, Leonie, cukier jest niezdrowy, ale taki smaczny!
A księżyc jest też gwiazdą jak słońce?
Nie, księżyc jest naturalnym satelitą Ziemi i w ogóle nie świeci.
Jak to nie świeci? Przecież w nocy widać, że świeci.
Świeci, bo odbija się od niego światło słońca.
Księżyc sam z siebie nie wytwarza światła. Zbudowany jest ze skał, podobnie jak Ziemia.
A ktoś tam mieszka?
Nie, i wiemy to na pewno, bo Księżyc jest jedynym ciałem niebieskim, które udało się odwiedzić ludziom.
<laughs> Ale może nie wszędzie sprawdzili.
Raczej wszędzie. Księżyc jest ciągle fotografowany. Każdy jego zakamarek ma zrobione zdjęcie.
Zdjęcie? Ktoś robi zdjęcie?
O, obudziła się nasza gwiazda muzyczna.
Leonie, zaśpiewaj nam coś kosmicznego!
Kosmicznego!
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Wszechświata przestrzeń jest przeogromna, ale nic we wszechświecie nie jest takie, na jakie wygląda. Gwiazdy tak naprawdę mają kształt kuli i to kuli, której nikt nigdy nie przytuli. Bo gorąca jest jak z wulkanu lawa, strasznie to skomplikowana sprawa. Gwiazdy świecą, księżyc nie, chociaż tak wydaje się. Księżyc krąży wokół Ziemi, w tej nieznanej nam kosmosu przestrzeni.
<laughs> A dlaczego księżyc ciągle wisi na niebie i nie ucieka w kosmos?
Bo utrzymują go siły grawitacji. Grawitacja to taka siła przyciągania, która powoduje, że wszystkie przedmioty spadają na ziemię. <laughs> Dzięki grawitacji możemy chodzić i nie unosimy się nad podłogą.
<laughs>
A wszystko, co zrzucamy, spada.
No to ja grawituję się do domu, czyli spadam! <laughs>
Do zobaczenia!
Ach, wróciło do mnie natchnienie. Szkoda, że na zakończenie. Więc nie zwlekam już, kochani. Macham do was łapeczkami. Twórzcie, piszcie i rysujcie. I ciemności się nie bójcie. Najważniejsza w życiu twórczość. Co się rymuje z twórczość?
Elektryczność.
Ale o elektryczności porozmawiamy za tydzień. Pa, pa! <laughs> Pytam co, dlaczego tak? Jak to jest, że lata ptak? Skąd się bierze dziura w serze? Czy wiewiórka gra w operze? <laughs> Dzisiaj już się żegnam z wami, kończę z tymi pytaniami, bo już jestem bardzo głodny. Idę zjeść różowy chłodnik!